Z okazji 65-lecia Ruchu Chorzów zostało wydanych 17 odznak lakierowanych, które zostały opisane jako historia w miniaturze. Odznaki są o różnych kształtach. W katalogu zostały one opublikowane następująco. A tak one wyglądają. Są to odznaki taka tarcza, następnie pełny wieniec. Tu mamy inny kształt wieńca. Kolejny wieniec z 65 lat na boku. No i chorągiewki w różnych kolorach. A tak to wygląda w katalogu. 65 lat na tarczy, pełny wieniec, inny kształt wieńca, a następnie 65 lat z boku i chorągiewki. W sumie 17 odznak w różnych kolorach. A tak się one przedstawiają. Oczywiście wszystko na szpilkach mocowane, na styk. Także tak te odznaki wyglądają z okazji jubileuszu 65-lecia.